Partnerem odcinka jest polska agencja www.nieruchomościwkambodży.pl. Przeprowadzamy i zabezpieczamy majątki Polaków w Kambodży.
Słuchajcie, to już jest potwierdzone. Będzie wspólny live z Hubertem o pracy na morzu ogólnie.
Będzie live. Ogólnie.
Taki bardziej merytoryczny live, ale jeszcze nie wiemy kiedy. Słuchajcie, dzisiaj będziemy robić kolację dla nas i dla naszych gości. Między innymi będzie pizza mojej roboty. Tymczasem mamy takie owoce tutaj na stole, egzotycznie, ładnie, przy basenie. Goście są, jest Hubert, jest Dariusz z Niemiec, podróżnik, a zarazem nasz widz. Dobra, ja idę swoje zrobić, trzeba będzie zacząć działać. Israel robi jakieś żarełko. Dobra, ale mniejsza o to, ja idę swoje... Nie, swoje pranie już ściągnąłem, tak więc ja idę do siebie wziąć prysznic i działam. A może jeszcze się kawy napiję? O, w międzyczasie. No. Słuchajcie, ja już w gotowości zaczynam zaraz robotę. Czyli kulę na pizzę i sos i robimy pizzę. Słuchajcie, nim zacznę robotę, podleję ogród jeszcze. Słuchajcie, ogród pięknie podlany i teraz możemy działać z pizzą. Wyłączyłem pompę i idę na obchód, a kogo to widzimy? Co tu za domem sobie chilluje? Teraz będziemy myć stolnicę. Pierw namoczę i po płyn idę. Dobra, ciasto po nocy w lodówce tak ładnie sobie wyrosło. Teraz to będziemy robić kulę. Część do teraz użycia, część do mrożenia na później. To się robi. Widzicie? Ciasto się w ogóle nie lepiło, jest plastyczne. O. Wagę umyłem. Słuchajcie, tu jest moje stanowisko pracy, już wszystko pomyte. Jest mąka, zaraz oliwkę jeszcze tak, żeby ręce. I tu będę pakował woreczki kule. Waga. O. Przyjechało towarzystwo pod nowym niebem i przywieźli kawałek żółtego sera. To będziemy mieszać z mozzarellą, oliwki i butelkę wódki.
To jest.
O.
O. Dobra, słuchajcie, tu Chińczyk pożyczył tego dużego grilla, co ma tu restaurację. No i dobra, to nie ma problemu. Ja zaraz wody co muszę dać, a i przepalę sobie ten piec tam, który, bo tamten będę używał. Słuchajcie, i zaczynamy robić sos do pizzy. No i dobra, otwarte. Pomidoro włoskie, które je otworzyła do końca. Oprócz mozzarelli mamy ser długo dojrzewający kozi włoski. On jest słony to troszkę. I mamy edamski. I zobaczcie, tutaj jest w Kambodży 300 gram, 5 dolarów 70 centów, prawie 6 dolarów za ser edamski za 300 gram. Kilo kosztuje 18,5 dolara. O, tu macie cenę. Sobie przygotowuję czosnek do sosu, a ja będę tarł, tak jak mówiłem, 3 rodzaje sera. A ja starłem sery. Dobra, przygotowujemy składniki. Szynka i teraz pepperoni. Tu mamy szynkę salami. Wiem, że ktoś chciał jeszcze robić, nasz gość ze shrimpsami. A shrimpsy są, to sobie będzie mógł położyć. To niech on sobie przyozdobi. Przyjechali goście. Kapelusz robi orzeszki prażone tutaj. Wewnątrz my tam zajmujemy kuchnię. Ja już powoli będę sobie tutaj też robił. Tu sobie przygotowałem deski, formy, łopatę. A tu jest ser i kule. Mamy jeszcze oliwki, tak? Pokrojona cebula i będzie zaraz papryka jedzie do nas. Postawimy zaraz chińskie kabanosy mamy tutaj, widzicie? Suszone. Dobra, to tu jeszcze czekam na kolorowe papryki. I tak będzie. To jest z krewetkami pizza, z salami, z szynką. No, były po 3 kolory, po dwie pakowane, także mamy tak, nie? No już to nabrało kolorów. Oliwa z oliwek i oregano. A ludzie się schodzą. Słuchajcie, tutaj już tak finalnie mamy 3 rodzaje sera starte. Tutaj mamy sos do pizzy. Tutaj mamy składniki do pizzy. Jak widzicie, tutaj krewetki, warzywa różnego rodzaju, mięsa, czyli pepperoni, szynka. Tutaj mamy oliwę z oliwek oraz oregano. Kule mocy leżą tutaj. A piec mamy tam z tyłu. Dobra. Na mniejszym piecu robimy, mamy jeszcze ten duży, który nawet już nie wiem od kogo kupiłem, bo różne tutaj chodzą plotki, że ktoś komuś wziął, sprzedał, ukradł, nie wiem już sam. Wiem, że ja ten piec to na początku z Krzychem kupowałem, zmieniał właścicieli w sposób, widzę, kontrowersyjny. Ale wrócił finalnie do mnie. Przy okazji nie zapominamy o naszych podopiecznych, także wołowinka dla psów. Kto wie o co chodzi, to tu jest mąka, ale tu semolina. To zaczynamy. Pierwszy placek gotowy. Mamy już sos. Słuchajcie, pierwsza pizza złożona i zaraz ją wrzucam do piekła. No, idziemy. Wow. No i dobra, wychodzi. Mam nadzieję, że jest dobrze już zrobiona. Kurde, mam problem. Łamie mi się ta szufelka.
Pizza pocięta, oregano dodane. Dobra, pepperoni teraz. Dobra, zaraz będziemy robić następną po tej pepperoni miksa, a później będzie robiona owoce morza. Pepperoni gotowe. Wow, elegancko. Mamy pepperoni. Dobra, słuchajcie. I wchodzi owoce morza z krewetkami pizza. I wychodzi krewetkowa. Dobra. Można podawać. To jest owoce morza. Wchodzi następna, tym razem krewetki. To są te krewetki. A.
哦，这个是虾的，
对，海鲜。
海鲜的。
哦，又。
Dobra, teraz to już tak dużo wszystko, co zostało. Oprócz takiej dużej ilości cebuli. No i to tak trochę szynki, trochę z pepperoni i papryki, oliwki, cebula. Ostatnia pizza zrobiona, więc może i ja usiądę w końcu.
我就是都在一起。
Słuchajcie, jeszcze kawy sobie zażyczyli, to muszę im zrobić i już mam fajrant, chyba.
Bo dobrze świeci po prostu.
Towarzystwo jedzie. Pod nowym niebem nażarli się za darmo znowuż. Jutro znowu przyjadą.
Za jakie darmo, za jakie darmo, ja tu za wszystko płacę.
A. Idzie wyrzucić śmieci. Słuchajcie, na wieczór słucham sobie live'a Krzycha i jem mango. Świeżutkie mango.
Krzychu, czyli już raczej koniec gastronomii w Kambodży.
Strojle mi zrobiło. O. <laughs> Słuchajcie, jeszcze wiele głosów, abym się odniósł do afery, która wydarzyła się w uniwersum wczoraj, z wczoraj na dzisiaj, a wy jak oglądacie, to jest już dzień później publikowany ten materiał. Chodzi o akcję Mumina kontra Roman. Tam jeszcze wchodził Leniwiec do tego, Magdalena von Mumin, CB był gdzieś przy tym dookoła i tak dalej. Także ja apeluję tutaj do wszystkich stron, aby o powściągliwość, o nienadużywanie środków wyskokowych, szczególnie, które nie pomagają w rozwiązywaniu konfliktów, aby się dogadywać, żeby takich rzeczy na kamerach nie robić. Jeżeli chcecie oglądalność, chcecie afery, róbcie afery wesołe, afery, które coś przynoszą. My ostatnio zrobiliśmy śmieszną aferę ryżową, która z gruntu wiadomo, że była nieszkodliwa, a śmieszna, a wręcz pomogła, bo pomogliśmy osobom biednym, pomogliśmy Mańkowi, który również może nie jest biedny, ale do bogatych byśmy go nie zaliczali. No i my przeprowadziliśmy fajną akcję dzięki temu wszystkiemu, a i weszła oglądalność i jakaś dynamika do filmów. Kolejna afera, w cudzysłowie, bo to nie afera, ale akcja, to Akcja z naszym live'em, gdzie w wyniku pewnych działań Maniek się oświadczył i myślę, że to doprowadzi do związku małżeńskiego, czyli też kolejna pozytywna, a w ramach jakiejś tam akcji aferalnej, byśmy to też mogli YouTube'owej nazwać, która przynosi i rozgłos, i wyświetlenia, i wprowadza dynamikę i treści do naszych streamów czy filmów, a zarazem nie gorszy, nie psuje stosunków, nie jest niesmaczna, a jest wręcz akcją pozytywną. Dlatego apeluję, ja też nikogo nie skreślam, bo nikt nie rodzi się zły, a zło dobrem zwyciężaj. Taka dewiza przyświeca u mnie na kanale i w moich działaniach, dlatego apeluję jeszcze raz do wszystkich ze stron o powściągliwość, o powstrzymanie się przed takimi reakcjami, jak ostatnio były widziane na obu kanałach wspomnianych na live'ach. Rozeszło się to po kościach dobrze, ale niesmak pozostał. Tym niemniej myślę, że przyjdzie jakieś opamiętanie. Panowie, panie, zajmijcie się rozwojem kanałów, rozwojem samych siebie, otoczenia, żeby było miło, żebyście też na tym zarabiali, bo wiadomo, że rzeczy materialne są do życia potrzebne. Nie mówię, że nie, ale można robić ciekawe rzeczy w sposób pozytywny, nie gorszący opinii publicznej dookoła, a zarazem przynoszący coś śmiesznego, czasem kontrowersyjnego. I tak jak mówię, ja nikogo nie skreślam, bo nikt nie urodził się złym i z gruntu nie jest zły. Czasem jakieś złe emocje, złe duchy nam coś podpowiedzą. Do tego są substancje podkręcające, przed którymi też was przestrzegam i odradzam. Także jeszcze raz, zło dobrem zwyciężaj. Pozdrawiam wszystkich i do następnego odcinka. Cześć!